Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik to największe rozczarowania 2021 roku. Ja zastanawiałam się, czy nie nagrać po prostu najgorszych książek 2021 roku, ale tak po takim wstępnym researchu zrozumiałam, że troszeczkę są takie książki, po których ja się nie spodziewałam wiele i po prostu dostały te dwie czy jedną gwiazdkę, bo dostały, a byłoby mi niemiło, gdybym miała je tu dawać. A są takie, które dostały 3 gwiazdki, ale tak mnie okropnie rozczarowały, że po czasie czuję taką gorycz po prostu płynącą z tego, że ja je przeczytałam i taki strasznie jest mi przykro ogólnie. Więc stwierdziłam, że trochę lepiej będzie dla mnie i dla Was, jeżeli zobaczycie książki, na których ja się najbardziej rozczarowałam. I tyle, zapraszam do oglądania. Powiem tylko tyle, że oczywiście, bo tu pojawią się książki mocno kontrowersyjne, w sensie książki, które często są oceniane bardzo wysoko. Nie mówię, że jest ich dużo, ogólnie tych książek tutaj nie będzie dużo, bo będzie ich, czekajcie, zerknę sobie, 6, więc nie będzie ich jakoś turbo dużo. Natomiast będą to książki, które są bardzo uwielbiane przez ludzi i chciałabym tylko powiedzieć, że oczywiście zdanie moje jest subiektywne. Jeżeli zacznę Was denerwować i pomyślicie sobie, Boże, co ta typiara gada, to możecie mnie wyłączyć jakby. Ja czasem tak, wiecie, gadam takie głupotki trochę, a każdy ma jakieś tam swoje zdanie i myślę, że to jest najważniejsze i na BookTube i w życiu, żeby potrafić to zdanie w kulturalny sposób przedstawić, a jeżeli ktoś po prostu myśli sobie, o Boże, to pa, <laughs> miło było Cię znać. Nie no, żartuję, po prostu wiecie, o co chodzi, nie denerwujcie się za bardzo na mnie. Mi też jest przykro, ja bym też chciała czytać same super książki, które by mi się podobały, ale jest to niemożliwe po prostu i tyle. I pierwszą książką, którą przeczytałam w tym roku i która znajdzie się w tym zestawieniu, jest Vicious, V. E. Schwab. Ja jeszcze miałam przyjemność w tym roku czytać 4 inne książki, bo przeczytałam całą trylogię Odcienia Magii i Niewidzialne życie Addie LaRue. I ja uważam, że jest to najgorsza książka ze wszystkich, które przeczytałam, mimo że była moją pierwszą książką w ogóle Victorii Schwab, którą miałam okazję czytać. Głównym bohaterem tej książki jest Wiktor, który ucieka z więzienia, żeby zemścić się na swoim byłym przyjacielu Elim. I tutaj mamy jakby bawienie się bawienie się czasem, w sensie, że jeden rozdział mamy na przykład w czasie teraźniejszym, drugi mamy powrót i my tymi retrospekcjami dowiadujemy się, co tak naprawdę zaszło między Wiktorem a Elim, którzy kiedyś byli przyjaciółmi, a teraz się nienawidzą. I jeżeli chodzi o same perspektywy, bo ja oczywiście oceniłam tą książkę na 3 gwiazdki, to nie jest tak, że ona była jakaś tragiczna, nie? Natomiast strasznie mnie rozczarowała, bo spodziewałam się czegoś na 5 gwiazdek, a dostałam coś na 3 i było mi bardzo przykro i po prostu strasznie chciałam, żeby ona mi się spodobała i no nieważne. W każdym bądź razie My dochodzimy do tego, dlaczego oni po prostu się tak nienawidzą tymi retrospekcjami, ale ta książka dla mnie po prostu była mocno płytka. Ona miała być książką o złolach i ja rozumiem, że często bycie złym nie jest podparte żadnym podłożem, natomiast ja bym bardzo chciała, żeby było. W sensie tutaj dochodzimy do tego momentu, dlaczego oni się tak nienawidzą, po tych, wiecie, po takim długich retrospekcjach i mamy takie aha, to o to chodziło. I tak przecież od początku mi się wydawało, że o to chodzi. My myślimy, że będzie coś głębiej, a tam nic głębiej nie ma. I to wszystko jest takie bez sensu, ta cała książka. Ona ma trochę głupia jest po prostu dla mnie. Ona po prostu trochę miała taką głupią fabułę. Ja kompletnie w to nic nie wierzę, co nie? Co tu się wydarzyło. I było mi tak przykro ogólnie. I po czasie jednak ona troszeczkę się lepiej ostała, że ja na początku sobie pomyślałam, Boże, kupiłam dwie części, nie przeczytam drugiej. A teraz gdzieś tak od listopada chciałabym przeczytać Vengeful, więc już troszeczkę jest lepiej. Przeczytam Vengeful, słyszałam, że Vengeful jest lepsze od Vicious. Zobaczymy. Ale no nie podobała mi się ta książka. Może to jest kwestia tego, że ona po prostu była o złolach, a mi się nie podobają książki o złolach, nie wiem. Ja po prostu się nie czułam mocno związana z tymi bohaterami i czułam takie... No nic nie czułam po prostu. Wiecie, o co chodzi. I myślę, że po prostu ja się nie zazębiłam z tą historią. I dlatego się wydarzyło to, co się wydarzyło. Kolejna książka jest książką, która nie była zła. Naprawdę nie była zła, ale przy tak dużym jakby, może nie hypie, ale przy tak wysokich ocenach na BookTubie o tej książce, ja spodziewałam się po prostu czegoś więcej i przede wszystkim nie ma książek, które retellingują Alicję w Krainie Czarów, w ogóle filmów o Alicji w Krainie Czarów, które by mi się nie podobały. I to była chyba pierwsza książka, która mi się średnio podobała. Jest to Alicja Christiny Henry. I jest to książka, która właśnie jakby opowiada alternatywnie o Alicji w Krainie Czarów, natomiast Alicja znajduje się tutaj w psychiatryku i razem z Topornikiem, który jest odpowiednikiem kapelusznika, uciekają z tego psychiatryka do pewnego takiego miejsca, które jest robione chyba na Londyn, takie stare miasto i tam po prostu oni muszą pokonać jakiegoś tam żaberłaka. Wiecie co, ja tak już średnio pamiętam z fabuły tej książki, o co tu właściwie chodziło, no ale spotykają tam tego pana gąsienicę, jakiegoś tam tego królika i tak dalej, i tak dalej. Tej książce nie można odebrać tego, że ona jest intrygująca. Ona jest ciekawa, taka mroczna i to bardzo fajnie tutaj wszystko działo się. Ale czytając ją pomiędzy Z mgły zrodzonym Brandona Sandersona a Cieniem wiatru Carlosa Ruiza Zafona, bo dosłownie pomiędzy tymi książkami była ta, bo pamiętam to, ja chyba po prostu miałam taki spadek i po prostu to czułam i może dlatego tak bardzo ona mnie rozczarowała.
Nie wiem, ale też chodzi mi o to, że ja bardzo mało z tej książki pamiętam. A wydaje mi się, że powinnam pamiętać. Wiecie, o co chodzi. Nie potrafię wytłumaczyć dlaczego. Po prostu ona tak mi przeleciała. Jakby ta cała fabuła się skończyła i tyle. I jakby ja będę czytać drugą część, bo ja mam na półce, nie wiem, czy tu widać, ale mam Czerwoną Królową. Ale to nie była książka, która była tak dobra, jak się spodziewałam, że będzie. Bo ja myślałam, że dam jej chociaż 4 gwiazdki. I po prostu się rozczarowałam. Kolejną książką, którą znajduje się w tym zestawieniu i którą wkleję Wam tutaj, bo nie mam jej fizycznie, to jest książka z tej serii z żurawiem, Genki Kawamura chyba, A co gdyby ze świata zniknęły koty. To jest książka opowiadająca o człowieku, który dostaje diagnozę po prostu, że jest śmiertelnie chory i przychodzi do niego taka ala śmierć i mówi mu, że może zyskać kolejny dzień życia za każdą rzecz, którą pozbędzie się ze świata. Czyli na przykład ja dzisiaj mówię, że pozbywam się książek, książek na świecie nie ma, ale mam kolejny dzień życia. No i tak on pozbywa się, zaczyna od telefonów, później tak dalej, tak dalej, tam jest 7 rzeczy po kolei i dochodzi do kotów właśnie. A mieszka z kotem, z kapustkiem, którego bardzo kocha i ja już tej książki kompletnie nie pamiętam. Ona fabularnie, jak ja Wam teraz odpowiadam ją, ona jest tak intrygująca. Naprawdę, ja myślałam, że to będzie coś tak ciekawego, a okazało się coś takiego, że wykonanie tej książki było tak bardzo japońskie, było tak bardzo takie... Ale japońskie nie w ten dobry sposób, tylko japońskie w ten zły. Ja troszeczkę, wiecie, mam taki problem, że ja nie do końca rozumiem humor japoński i to często właśnie przekłada się na to, że książki japońskie, które czytam, troszeczkę mi tak się średnio podobają. I myślę, że z tego to wynikało, że ja czułam, że ta książka jest mocno infantylna i mocno tak krąży wokół tych tematów, no tak bardzo niedojrzale, a wydaje mi się, że wcale to nie było niedojrzale, tylko to wynikało z tego, jaka jest kultura japońska. Ale ja jako Europejka po prostu jestem rozczarowana tą książką i tyle. I no jest mi strasznie przykro z tego tytułu, bo no streściłam Wam fabułę, ona jest naprawdę bardzo interesująca. Książka jest cienka, więc przeczytałam ją w 2 godziny, no bo ona ma tam jakieś 130 stron chyba. I po niej poczułam tylko takie, no okej, niech będzie. Już tak mi przestało interesować, czy te koty znikną z tego świata, czy one nie znikną z tego świata. A teraz już w ogóle nie pamiętam nawet chyba, jak to się skończyło, jak teraz tak myślę. Więc no strasznie przykra historia. Ja naprawdę się spodziewałam, że to będzie coś lepszego, a jednak okazało się wielkim rozczarowaniem dla mnie. Kolejną książką jest książka, która jest uwielbiana przez tak wiele ludzi, że mi się trzęsą ręce, że ja muszę tu ją dać po prostu. I naprawdę od razu na wstępie mówię, i zaraz zresztą i tak to powiem, To nie jest książka oceniona przeze mnie na jedną gwiazdkę, na pół. Ja jej dałam 3 gwiazdki i ja naprawdę doceniam tą książkę. Ale ja chyba kompletnie jej nie rozumiem. I są to Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte. Jest to książka opowiadająca o historii właśnie Jane Eyre, której rodzice gdzieś tam zginęli, ona jest sierotą, wychowuje się z jakąś tam jej ciotką, jej wujek ją kochał, ale on też zginął i ta ciotka jest dla niej taka okropna. I ona trafia do pewnej szkoły z internatem i później dorasta i później poznaje takiego pana Rochestera, to się chyba czyta? Rochester. Bo znajduje się w jakiejś posiadłości, w której jest guwernantką i ogólnie jej życie sobie tam mija. To jest po prostu o życiu Jane Eyre ta książka. Początek był znakomity, bardzo mi się podobał. To historia tej sieroty, ona była tak mocno, mocno taka a la Ania z Zielonego Wzgórza, ale strasznie bardzo depresyjna, ale tak mroczna i tak fajna. Jak ona trafiła do tej szkoły, to było tak interesujące. I później ona spotyka tego pana Rochestera i wszystkie momenty, w których on występuje w książce, były dla mnie okropne. Cała reszta książki jest spoko. Główny plot twist książki jest okej, jakby fajnie, ale to, co się później dzieje, dla mnie ta książka taką toksycznością dla mnie płynęła. Ona mi się po prostu subiektywnie nie podobała, bo nie chodziło o wykonanie tej książki, tylko o to, co ona gdzieś tam przekazuje. Jakby ja jestem mocno cyniczną osobą i zakończenie tej książki mi po prostu nie odpowiadało, mimo że rozumiem dlaczego i rozumiem jakby cały fundament tego, że przemiany ludzi i tak dalej, ale to zakończenie było jak z Króla Edypa po prostu dla mnie. Trochę tak mi się skojarzyło, bo wiecie, jeżeli czytaliście, dlaczego mi się tak skojarzyło i oczywiście nie chodzi o Kaziro, nieważne, dobra, zostawmy to. Straszne moje rozczarowanie, bo ja się spodziewałam, że ja tak oddam 5 gwiazdek. Wiecie, o co chodzi, że ona mi się tak spodoba, ale dla mnie ona była... Ja wiem, że to miał być mroczny klimat. Jakby ten mroczny klimat mi się podoba, ale te wszystkie takie rzeczy, które tutaj wynikają z takiej relacji ludzkich i to, jak ta książka się kończy, ja tego nie kupuję, po prostu. Nie podobało mi się to. I mówię, no, te momenty, w których gdzieś tam Jane stawia na siebie i ona się sama decyduje na to, żeby zmienić swoje życie. Bardzo, bardzo fajne. Ale to jaka konkluzja z tej książki na koniec wychodzi, to przekreśla wszystko, co tu się dzieje po prostu dla mnie. I taki wydźwięk mocno, mocno toksyczny po prostu ma. I rozumiem, że ludzie mogą uważać inaczej, ale dla mnie nie. Ja po prostu, no nie.
Mimo że naprawdę ona dostała 3 gwiazdki, bo ona jest dobra. Dobry był początek, dobry był tutaj pod koniec końców, ale środek i koniec jakby, no przykro mi jest strasznie, bo to jest jednak taki klasyk, który gdzieś tam ludzie doceniają. Ja się bardzo cieszę, że go przeczytałam, dlatego że będę teraz czytać Rebekę, bo Rebeka jest ponoć lekko jakby inspirowana dziwnymi losami Jane Eyre i też cieszę się, że znam takie nawiązanie kulturowe, jakim właśnie jest ta książka i bardzo dużo książek spoileruje dziwne losy Jane Eyre, więc cieszę się, że mam już to za sobą. Mogę teraz przeczytać i ostatnią opowieść, i inne książki, które gdzieś tam nawiązują do tej literatury. Ale oprócz tego to no jest jak jest. I do tej pory wszystkie książki, o których mówiłam, były książkami, które ja mogłabym powiedzieć, że były dobre, tylko po prostu ja się rozczarowałam. Ale teraz powiem o książce. <laughs> Nie, naprawdę, <laughs> teraz powiem o książce, która była zdecydowanie najgorszą książką, jaką przeczytałam w tym roku. Jest to Pasażerka Aleksandry Bracken, chyba Bracken, Broken, Bracken, no nieważne, wkleję Wam tu okładkę, bo ja tego egzemplarza nie mam. Absolutnie nie chcę mieć z nim nic wspólnego, gdybym miała, to bym go spaliła. Nie no, żartuję, przepraszam, nie, jakby... <laughs> Nieważne, ja Wam zaraz wytłumaczę merytorycznie, dlaczego mi się ta książka nie podobała. I jest to młodzieżówka, więc to jest w ogóle zaskakujące, że jakaś młodzieżówka mogła mi się nie podobać. A wiecie, co jest najlepsze? Że jest to młodzieżówka z elementami podróży w czasie. Tego nie można zrobić źle, jakby ja podróż w czasie to tak wszystko czytam. Nawet jakby to było najgorsze na świecie, to by mi się podobało. Jednak nie, no nieważne. W każdym bądź razie mamy tutaj główną bohaterkę Ettę i ona jest skrzypaczką. I okazuje się, że ona ma w sobie taki gen cofania się w czasie i on jest rodzinny i to początkuje jakąś tam historię, ona musi coś tam kraść, ja już bardzo mało pamiętam z tej książki, więc fabularnie Wam nie wytłumaczę, dlaczego mi się nie podobała, ale wytłumaczę Wam, dlaczego mi się inne rzeczy nie podobały. Tutaj przede wszystkim to cofanie się w czasie jest zrobione w taki sposób, że to troszeczkę nie ma rąk i nóg. Ja troszeczkę nie potrafię tego połączyć. Ta książka troszeczkę tak nie stoi na własnych nogach. Wiecie, czasem mamy taką solidną książkę z solidnym researchem i ona jest, my wiemy, że ona jest dobra. Troszeczkę takie książki robi Cassandra Clare, że mimo, że te książki są, wiecie, takie lekkie i one stoją na wątku romantycznym, to my czytając je widzimy, że ona zrobiła research przed nimi. To zwłaszcza widać w tych książkach, które się dzieją tam w czasach wiktoriańskich, serii Mechaniczny Anioł. I tam bardzo mocno widać właśnie, że ona zrobiła taki research, mimo że to jest książka prosta, młodzieżowa, którą się czyta w jeden dzień.
A tutaj ta książka troszeczkę tak nie stoi na własnych nogach jednak. I to mi przeszkadzało i przeszkadzało mi też to, nie wiem, czy jest to kwestia tłumaczenia, czy rzeczywiście ta książka jest tak napisana, ale przeszkadzało mi to, że to była książka młodzieżowa, a język tam był taki patetyczny, taki podniosły momentami i to tak kompletnie nie pasowało do tego, co się tam dzieje, że myślałeś sobie, ale to jest książka młodzieżowa, czy to jest jakaś literatura piękna, ale to wszystko się tak zgryzło ze sobą bardzo i no to było niefajne. Oprócz tego jeszcze wątek romantyczny w tej książce. To była jakaś w ogóle niesamowita sprawa, ale niesamowita wcale nie na plus. On był tak po prostu nierealny, on był tak szybki, tak przyspieszony, tak przesłodzony, że ja jestem wielką fanką wątków romantycznych, musicie to mnie wiedzieć, że ja naprawdę nie mam z nimi żadnego problemu. Sam fakt, że czytam takie książki, tak, i że one mi się podobają, ale tutaj on nie był szczery, on nie był taki, on był tak po prostu, spotkaliśmy się i już. I nic więcej nie ma, ale jednocześnie jest, ale tak naprawdę co tu się dzieje w ogóle? Jakby tam był taki bałagan w tej książce. Jest mi tak przykro strasznie, że ja muszę o tym mówić, ale nie polecam jej. Nie polecam jej strasznie mocno. I nie polecam, o ile te wcześniejsze książki, które mówiłam tutaj w zestawieniu, czytajcie je, one były naprawdę okej, tylko ja się po prostu rozczarowałam, ale były naprawdę dobrymi książkami na swój sposób. O tyle tutaj ja nie jestem w stanie chwycić się czegoś, co mi się jakoś podobało. Kolejną książką, którą przeczytałam, jest Transsyberyjska i Drogą żelazną przez Rosję i dalej. I ona się znajduje w tym zestawieniu i o ile pewnie widzieliście mojego vloga i widzieliście podsumowanie grudnia, więc się nie dziwicie, że ona się tu znajduje. Jest to reportaż Piotra Milewskiego, który przejeżdża po prostu koleją transsyberyjską całą i o tym jest książka. I ja się nie będę tu rozpowiadać, dlaczego ta książka mi się nie podobała, ponieważ bardzo długo mówię o tym we vlogu. Powiem tylko tyle, że ona po prostu była taka, że nam się wszystko zlewało w tej podróży i troszeczkę ja nic nie wyniosłam z niej takiego merytorycznego, czego bym się dowiedziała. I dlatego jest mi przykro, bo troszeczkę od reportażu zwłaszcza wymagamy tego, żeby jakaś wiedza nam została w głowie. A tutaj mi nie zostało nic i dlatego on się tutaj znajduje i tyle właściwie. Jeżeli chcecie znać jakąś pełną opinię na temat tej książki, to oczywiście zapraszam do vloga, w którym się wypowiadam, co było dokładnie nie tak z tą książką, natomiast ja drugi raz nie chcę tych wszystkich <laughs> negatywnych emocji z siebie wyrzucać, więc tylko mówię, że ona się znajduje w tym zestawieniu, że no był to średni reportaż i bardzo mnie rozczarował.
I tyle. Ostatnią książką jest również książka japońskiej autorki Aoko Matsudy i jest to Układane. Książka z wydawnictwa Tajfuny, która miała być taką satyrą na temat tego, że my jako ludzie tak naprawdę nie jesteśmy indywidualistami, tylko jesteśmy że wszystkie schematy są powielane po prostu, że my jesteśmy częścią jakiejś grupy i tak naprawdę nie ma w nas nic indywidualnego. I to, wiecie, miało być zrobione w taki prześmiewczy sposób. I nawet to pierwsze opowiadanie, czyli Układane, bo jest to zbiór opowiadań, nawet to wyszło tutaj. Natomiast ja troszeczkę tej książki chyba nie rozumiem, po prostu ona tak mi przeleciała i przeczytałam ją całkiem niedawno, nie myślałam o niej ani razu i tyle właściwie. To jest książka, która gdzieś tam była, uważam, że nie spodoba się po prostu wszystkim. I ja byłam osobą, której się ona nie spodobała. Może to właśnie wynika z tego, z czego wynikało to, dlaczego mi się nie podobało, a co gdyby ze świata zniknęły koty. Czyli z tego, że troszeczkę literatura japońska jest momentami dla mnie za dziwna, chociaż naprawdę są książki, które mi się podobają z literatury japońskiej, dlatego ja ciągle tak błądzę, bo tak to bym po prostu to rzuciła i w ogóle nic nie czytała z tej literatury japońskiej, ale są takie książki, które mi się podobają, a są takie, które po prostu mi się nie podobają. I Układany jest jedną z tych książek. Ja się rozczarowałam, bo chciałam dostać coś takiego, z czego ja się będę śmiać, że tu będzie, wiecie, opis biura, ludzie i tak dalej, a troszeczkę jednak no, wyszło takie rozczarowanie i tyle. I właściwie tyle też na dzisiaj. Wyrzuciłam z siebie negatywne emocje i całe moje rozżalenie 2021 roku. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, to bardzo się cieszę. Możecie zostawić łapkę w górę i zapraszam do mojego Instagrama, na mojego Goodreadsa. Linki znajdziecie w opisie. Ja Wam życzę szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że przeczytaliście mniej książek, które Was rozczarowały niż ja. Chociaż u mnie było ich bardzo mało tak naprawdę, bo dałam tylko 6 książek. Oby w tym roku było ich jeszcze mniej, chociaż wiadomo, że jeżeli nie przeczytamy takich książek, które nam się nie podobają, to nie docenimy tych, które nam się będą bardzo podobać. Cześć!